Cześć, z tej strony kottoization i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku dotyczącym gry Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam to taką farmę, na której możemy zdobyć bardzo duże ilości nici oraz oczu pająka. Do tego celu można wykorzystać, jeżeli ktoś chce cheatować, jajek pająka, tak jak ja to zrobiłem, ponieważ na trybie superpłaskim nie ma spawnerów, oraz można wykorzystać normalny spawner, gdzie po prostu zamiast tego bloku będzie spawner pająków. Tutaj to może być wszystko zakryte i innymi materiałami zrobione tak, żeby to ładnie wyglądało. Może sobie trochę ściszę dźwięki, bo mnie ten slime denerwuje. No ale tak to też się prezentuje. I tak wam teraz pokażę, jak to działa. Tutaj, dobra, włączę dźwięk trochę. Tutaj są pająki, one sobie tam będą chodziły, tylko to nie jest takie coś, że sobie włączamy i już za 2 sekundy to mamy, tylko stąd zabiorę, żebyś było, że ten. Tylko sobie po prostu gdzieś idziemy, na przykład, nie wiem, do kopalni i to zostawiamy włączone, przychodzimy, no i jest trochę. Bo te pająki zanim zaczną tak chodzić odpowiednio, to zanim pozdychają, to jednak trochę czasu zajmie. Tutaj w tych dyspenserach jest są strzały. Już tutaj może zatrzymam dalszą produkcję tych... Aha, po co ja to niszczyłem? Od razu wam pokażę guzik, który zatrzymuje spełnienie się spiderów. No i tutaj nie wszystkie z nich itemki, ale znaczna część tych itemków tam spada w dół. Może teraz zrobię cięcie i poczekamy, aż trochę ich tutaj popada. Dobra, jestem po krótkiej przerwie. Jak można zauważyć, po księżycu minęło jakieś 5 minut. No i tak, niestety nie działa to jeszcze doskonale, ponieważ jeżeli bym tutaj wylał wodę, to po prostu te pajęczyny i tak by tam nie spadły, ale od razu uprzedzam, działa na pająki, bo jeżeli byśmy na przykład zombie dali, to owszem, też będzie działać, ale jest duża szansa, że zombie spadnie tam do środka. Teraz to sobie usunę z ekwipunku i wam zaprezentuję, że proszę, spadło trochę. I teraz zaprezentuję wam mechanizm.
Mechanizmy są bardzo proste. Nie wiem, czy to można zaliczyć do mechanizmów, ale zacznę od lejków. One wszystkie są ustawione w ten sposób, jak się tutaj przyjrzycie, że te ich dzióbki idą w stronę skrzynki. Nie potrzeba tutaj żadnego zasilania. Kolejną rzeczą jest ten mechanizm. On robi, że się albo spełnią, albo nie spełnią się te slajmy, znaczy slajmy, pająki, bo po prostu tutaj, patrzcie, zaraz wam to zaprezentuję. Tutaj jest taki, to znaczy tu jest tak ustawiony redstone, że po prostu jeżeli tu jest jakiś klocek, to on nie pozwala przepływać tej energii. Dobra. Tutaj jest bardzo prosty zegarek. Jest tutaj dowolna ilość tych repeaterów, to jest po prostu zależne od tego, żeby ile musi ich być więcej niż 4, nie, więcej niż 2, co najmniej 4, co najmniej takie coś. I tutaj redstone. Ale im więcej, tym się będą rzadziej te pająki spełniły, a ich taka duża, duża ilość według mnie i tak nie jest konieczna. Kolejną rzeczą, no znaczy, aha, i tutaj się to włącza w ten sposób. Trzeba szybko przeciągnąć z powrotem, włączyć i wyłączyć dźwignię i potem po kilku sekundach powtórzyć ten proces. Można chwilę ją przytrzymać, żeby większa ilość redstone'u poszła, ale to jest bez znaczenia. Ważne, żeby... No, a jak to, ile możemy tak sobie puszczać dużo razy? Mają być na 4 spowolnione, znaczy na maksa spowolnione. Możemy tak puszczać dużo razy i po prostu będą nam się częściej spawnowały pająki. Dobra. No i teraz myślę, że przejdziemy do budowania. Dobrze. Co nam będzie potrzebne do budowy? Dowolna parzysta ilość zbiorników, czyli lejków. Dwie skrzynki, może być też jedna, ale polecam dwie. Kilka wiaderek z wodą, to zależy od tego, jakiej wielkości będziemy ten mechanizm budować. No i jakiś budulec, ja wezmę wełnę. Zaczynamy. Na samym początku musimy tutaj dać coś. Teraz tutaj dajemy zbiorniki. To niszczymy i musimy na shifcie tutaj położyć zbiornik. Wtedy ten dzióbek się przełączy w tamtą stronę. Tutaj jest tak samo. Teraz tutaj możemy postawić skrzynki. No i tak robimy na dowolną długość. To zależy, jak chcemy mieć duży ten mechanizm. Myślę, że takie coś mi wystarczy. Dobrze, więc teraz tutaj możemy to ładnie obudować.
I tak, tutaj na dowolną wysokość to obudowujemy i tutaj musimy zrobić taki... A, jeszcze musimy sprawdzić, czy aby na pewno wszystkie te lejki są zwrócone w stronę skrzynek. Jeżeli zrobiliście w taki sposób, jak ja Wam pokazałem, to wszystko powinno być jak należy. Tutaj to wypełniamy wszystko wełną. Teraz jeszcze muszę sprawdzić, na jaką długość, bo tego nie sprawdziłem niestety, zapomniałem. Za co Was bardzo przepraszam. Oj. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na długość 8 kratek. Na długość 8 kratek to musimy zbudować z wełny. Więc jest już, znaczy od zbiorników jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Hop. Tutaj to ładnie zabudowywujemy, znaczy zaklejamy całość, żeby to wyglądało tak, jak chcemy. Chociaż to i tak się wszystko znajdzie pod wodą. Dobrze, teraz zajmiemy się zamurowywaniem tego. Aha, i tutaj to na 8, ale ściana ma być na 9 klocku, a nie na 8. Tutaj możemy to zabudować. Tutaj dajmy jakiś blok, który... O, na przykład może być glowstone, bo wtedy skrzynka i tak się będzie otwierać. Może być na przykład też płytka, szkło. Myślę, że jednak dam glowstone. Dobrze. Kolejną sprawą będzie wylanie tutaj wody. Tak, żeby dopływała do tego miejsca, nie dalej.
Jeżeli zrobiliście coś zbyt małego lub za krótkiego, to poprawcie w ten sposób, żeby woda się kończyła równo tutaj. Znaczy, może wpływać dalej, ale nie może zalewać dotąd. Te przednie, te lejki może zalewać. Jeżeli tak zrobiliście, to nawet tego rządku nie musicie robić, chociaż czasami, przynajmniej w wersji 1.5.1, te itemki się bugują, więc jeżeli już nie potrzeba tego rządku, to się powinna Wam wyświetlić adnotacja. I teraz tutaj musimy zbudować jakieś... Oj, oj, oj. Zepsułem. Dobrze, tutaj budujemy z jakiegoś materiału coś. Takie, znaczy coś, ścianę budujemy. Przepraszam, jestem taki trochę zmęczony w ogóle. Tutaj budujemy ścianę. I tutaj to zabudowujemy. Hop, z drugiej strony tak samo. I tutaj mamy zostawić jedną dziurkę. Dobra. Następnie tutaj robimy na jakąś tam długość. Najlepiej 3 lub 2 kratek, nie większą. Znaczy może być większa, ale ja osobiście polecam taką długość. No bo wtedy się nie będzie za dużo tych itemków poza tym. I znaczy, przepraszam, 3 albo 4. Bo jeszcze musimy tutaj dać dozownik, czyli dispenser. Więc tak jak powiedziałem przed chwilą, tutaj dajemy dispensery. Zwrócone do środka. I po drugiej stronie dajemy tak samo. Hop, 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 hop. Dobra. Tutaj całość płytkami naciskowymi, drewnianymi płytkami naciskowymi zabazowujemy. Pająki mają szerokość 3, więc jeżeli zrobicie to na, jeżeli to zrobicie na, no dalej od tej dziury więcej niż 3, to wiedzcie, że jeżeli tu będzie stał pająk, to się nie będzie aktywowało.
Dobra. Tutaj możemy zabudować. I jeżeli jest jakiś spawner, no to ja preferuję, żeby to spawner zrobić nad tą dziurą. Bo wtedy jest no po prostu najmniejsza szansa, że się w jakiś sposób pająk zbuguje. A jeżeli macie jajka pająków, no to wtedy tutaj zostawcie <clears throat> jedno miejsce. Tutaj dajemy dispenser. I tutaj o jedno hop do góry. I tutaj budujemy platformę. Szeroką na 2 co najmniej. Chociaż ja zrobię na 3 szerokości, żeby wam to dobrze zaprezentować. No i jakiejś tam dowolnej długości. Kolejnym krokiem będzie postawienie przekaźników, czyli tak zwanych repeaterów. Stawiamy, no może jeszcze to trochę przedłużę. Dobra, chociaż może trochę przesadziłem. Ok, tutaj stawiamy przekaźniki. Tu musimy zostawić trochę wolnej przestrzeni. Wszystkie spowalniamy na maksa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i tak dalej. Dobra, teraz tutaj dajemy czerwony proszek. Tutaj też. Czerwony proszek ciągniemy tutaj. No chyba, że znaczy, jeżeli macie spawner, to tego w ogóle to tej całej części nie musicie robić. Jeżeli macie spawner, to się w momencie, kiedy zacząłem to budować, wyświetli wam adnotacja, to żeby odesłać was do momentu, kiedy będę prezentować tutaj, co zrobić dalej. No i tutaj teraz dźwignię dajemy, żeby sprawdzić, czy działa. Tutaj możemy to kilka razy zrobić, zależnie od tego, czy chcemy, żeby się nam często spełniły, czy nie. Wszystko działa jak należy.
Więc to zastopuję i dobra. Teraz kolejnym punktem będzie postawienie lepkiego tłoku oraz naszego materiału. Materiał musi się znajdować tu, a lepki tłok tu. Tu. Tutaj, o. Dobrze. Teraz tu robimy takie schodki. Ja tutaj jeszcze zapomniałem dobudować. Bo to wszystko musimy tak zbudować. Dobra. Tu budujemy takie schodki. Hop, hop, hop. I tutaj. Teraz tu dajemy dźwignię. Chociaż jeszcze to jeden poziom dam w dół, żeby tu była dźwignia na wysokości oczu. A tutaj dajemy redstone. <clears throat> Sprawdźmy, czy działa. Włączona i wyłączona. Teraz energia może dopływać. A teraz już nie. Więc wszystko działa jak należy. I teraz tak. Teraz już jest część dla wszystkich. I tutaj budujemy, tu budujemy ścianę. Tu budujemy ścianę. Hop, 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 hop. Jeżeli postaramy się, żeby to się wszystko nam ładnie ociemniło, to jest taka szansa, że zespawnią nam się inne moby i będziemy mieli tylko, znaczy wtedy jest też szansa, że te moby sobie spadną na dół, więc jeżeli nie chcecie mieć niepotrzebnych wybuchów, chociaż nie, bo będzie woda, no po prostu jeżeli tam dacie tutaj ciem, żeby było to ociemnione, to już na waszą odpowiedzialność.
Ja tam jeszcze sprawdzę, czy się jakieś itemki powinny dopływać. O, pająk jest. Chyba się jajka skończyły. Tak. 9 staków jajek. Tutaj, jak widzicie, 20 nici to nie jest dużo, no ale jak macie spawner, to wam troszkę tego może przyjść. Jeżeli znajdę jakąś wersję, znaczy, bo ja to sam wymyśliłem, więc jeżeli uda mi się jakąś wersję wynaleźć, która będzie dużo bardziej opłacalna, to wtedy wam o tym powiem. I tutaj się wam teraz taka adnotacja do tego filmiku wyświetli z nową wersją. Dobrze, wracajmy do budowania. Aha, i zmniejszając tutaj ilość tych półpłytek, zmniejszamy częstotliwość strzałów, ale jednocześnie zwiększamy szansę na to, że pajęczyna spadnie, więc jeżeli to jest spawner, to według mnie opłaca się dać tutaj właśnie mniej półpłytek, jedną albo dwa, jeden albo dwa rządków. Jeden albo dwa rządki. Dobrze, tutaj możemy to zakleić. I teraz tak, tutaj dajemy jakieś strzały, to jest teraz najmniej istotne ile, chociaż tak oczywiście to jest chyba logiczne, że jeżeli macie tyle, to najlepiej dać w każdym dispenserze po 9, ale jak dacie mniej, to też wszystko będzie ok. Dobra, tutaj dam hop, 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 hop. Tutaj dam połowę, połowę, tutaj połowę. Dobra. Ok. Teraz tutaj wy byście mieli spawner prawdopodobnie, a ja dam pająki, może dam pająk, dobra, dam takich pająków 4 i takich 5. One się będą na zmianę spawniły. Normalnie, dobrze. Mechanizm jest włączony.
I zobaczymy, czy to zadziała. Pająki się spawnią. Ojoj, jaskiniowe się nie zespełniły. O, już do nich strzela. Jak zdążyliście już zauważyć pewnie. Teraz poczekamy chwilę. Jeszcze może dołożę jajek. Ej. I już być może coś nam tutaj zaraz... No, już mamy dwie nici, więc no tak jak mówię, jak dacie mniej tych płytek, to to jest wtedy dużo lepsze, bo będziecie mieli dużo większy przychód nici, więc no tamten mechanizm, co tam na samym początku filmiku pokazywałem, to był mój pierwszy, więc i tak myślę, że mi dobrze wyszedł. Znaczy pierwszy, że to od razu to odkryłem, no i od razu zacząłem nagrywać. No, ale tak jak mówię, odkryłem na tym filmiku to, że po prostu to jeszcze to trzeba oczywiście zabudować wszystko wedle własnego uznania, żeby to wyglądało jakoś. No ale jak się już okazało, jeżeli tak damy, to nam dużo więcej będzie tam spadało. No a jak jest spawner, to oczywiście go nie oświetlamy, ale jak jest spawner, to wtedy one się będą spawniły tak jakoś 4 na minutę, więc jak na przykład będzie spawner gdzieś tam w kopalni i będziemy tam wchodzili raz na 20 minut, to i tak tych pajęczyn nam ok przybędzie. No i sprawdźmy już, ojoj, zlagowało się coś. Sprawdźmy już, no 7 pajęczyn, dobrze. No 7 pajęczyn, a tutaj takich niewykorzystanych, znaczy takich, co nie spadło, jest w ilości około 4 było. No więc uważam ten mechanizm za udany. Jeżeli sami byście taki mechanizm zrobili, to zachęcam Was do dawania odpowiedzi wideo. Ja takie odpowiedzi zaakceptuję, będziecie mogli zdobyć więcej wyświetleń. A chętnie też zobaczę, co wyście tam powymyślali, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i do kolejnego odcinka. Cześć! Czy wiedziałeś, że mała świnka ma wysokość pół kratki, dzięki czemu z łatwością może się przecisnąć przez półpłytkę? Co wam zaraz zaprezentuję. O właśnie. Tamte świnki po prostu nie dadzą rady.